Yo, siemano, z tej strony Natan, witam was w kolejnym odcinku z Colin, z Colina, nazwijmy tą grę, bo już nie pamiętam, jak ona się nazywała, ma dziwną to nazwę. O, tutaj macie nazwę tej gry. Enterkiem oczywiście. Mhm, dobra. No, troszkę podgłoszę, żebyście słyszeli, jak to wygląda. A, stage. Mhm, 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 mhm. Dobra, tutaj ustawimy Poland. E, Poland. I obiecałem wam, że ostatnio graliśmy w Finlanda, więc dzisiaj gramy w Japonię. Enter. Dzisiaj gramy w Japonię. A jutro po prostu gramy w U S A.
Five, four, three, two, one, go. Six left into three left.
No i jedziemy właśnie Japonią.
And long six right over crest, thirty. Long six right tightens to four. And six left thirty, two right.
Ale troszkę mi się wpadło.
And six left fifty. Six right and five left. And long six right over crest into care three left. And six right into six left and right.
Wow.
thirty-three right. And six left and four right. And five left, thirty-two left. Into two right, thirty. Long three left, thirty. Six right through buildings and long six right. Into long two left tightens. And long six right. And three left. And long six right tightens to four. And six right and long two left. fifty-six left. And long three right. Into two left. And three right.
And three left.
Oj, oj, oj. A no przecież dzisiaj Dzień Kobiet. Wszystkie dziewczyny, co mnie właśnie oglądają, pozdrawiam was, dużo zdrówka. Kurde, wjeżdżaj. Dużo zdrowia, szczęścia. Ja nie mam szczęścia, bo mi auto wjechało właśnie w krzoki i nie mogę wyjechać. No ale już wyjechałem i się mi... Nie mam łotera i no.
And long four right. And long six left tightens to
Oil jeszcze mi się nie wyczerpał. Jeszcze go mam.
into three left and care three right, don't cut.
No ale już to auto się psuje, widać.
And three left.
Dopiero zaczęliśmy odcinek, ono już ma prawie deda. No nie za bardzo mi to się podoba.
And four right, don't cut, and long three left. And long two right and turn three left. And six right and very long four left. And long three right.
Jedziemy teraz do miasta.
And five left, fifty, turn two left. And six right, seventy. Long six right and three left narrows. thirty long three left. fifty. Four left, fifty. Care three right narrows, rock outside and six left.
Wow.
seventy-six right into care long two left, drop outside.
Czasami się wczuwam w grę i nic nie mówię, więc tak może też być na vlogach, że się wczuję w coś. Dziś w sumie chciałem nagrywać Minecrafta na telefonie, no ale pomyślałem, przecież obiecałem wam, że zagramy sobie w Colina.
And three left, don't cut. And six right, fifty.
No to gram właśnie w Colina.
Long three left.
Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba.
And six right and crest and four left. fifty long four left.
Idziemy.
fifty long two right. thirty long two left. thirty long six left. Into long two right. Into long six left.
Nie, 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 nie.
And five right, thirty-three left.
Wow, ale mi drzwi wyrwało.
thirty turn four right opens, long.
A tamta siedzi z boku jak jakaś...
Three left.
Nie wiem.
thirty-six left and long three right over.
Takie mamy mocne pasy w tym? Ona coś trzyma. Ja kieruję.
thirty-three left.
No i zaraz hamujemy.
And long four right over finish. And five left, thirty, to stop.
Dobra. No. Wychodzimy z gierki. Okej. Weszliśmy na główny program mojego komputera. Oj. Mamy niski poziom baterii. Dobra. Wejdziemy sobie na operę. Może nie, jednak. Dobra, wejdziemy na operę. No to w operze się pożegnamy w takim razie. Ja się załaduję. No i w operze się pożegnamy. No, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!